Tak, zaczynając od tego, że moje pytanie, dlaczego się zaszczepiłem? Zaszczepiłem się z kilku powodów. Pierwszym to jest to, że jestem chory na astmę i uważam, że szczepionka uchroniła mnie przed jakimiś konsekwencjami, przed jakimiś większymi komplikacjami w razie gdybym zachorował na COVID-a. Drugim też powodem jest między innymi to, że chciałbym uchronić bliskich, znajomych przed tym, że mógłbym być nosicielem i mógłbym po prostu zarazić kogoś, więc to był też powód, dla którego przyjąłem dawkę, przyjąłem szczepionkę. Chciałbym też zachęcić wszystkich, którzy jeszcze się nie zdecydowali na to. Wiem, że mnóstwo ludzi jest takich, którzy wahają się, czy jest to dobre, czy to nie jest dobre. Ja myślę, że będąc odpowiedzialnym za siebie, za swoją rodzinę, za swoich przyjaciół, należy przyjąć szczepionkę. Dlaczego? Dlatego, że mnóstwo ludzi ginie, umiera z tego powodu. Mają mnóstwo jakichś komplikacji po chorobie. Bardzo ciężko to przechodzą. I no chciałbym, żeby to po prostu było, żeby jak najszybciej pandemia zniknęła. Także to tyle ode mnie.